Chłopaki nie potrzebują nawet zdjęcia. Obraz kierownika mają głęboko wryty w pamięć. Widują Pawła od lat niemal codziennie. Stalowy kierownik ręce będzie miał ze starych samochodowych sprężyn, a nogi chyba z taboretu.
Elegancko, dawaj go do góry nogami.
Dobra, Zbyszku.
Nie, no teraz jak do góry nogami?
Nie, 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 gdzie ty tam?
Teraz nie może być do góry nogami, teraz na nogi.
Teraz na nogi, dobra. Weź go za ręce, <laughs> podnieś go.
Na razie to nóg nie ma. <laughs>
Do góry nogami.
Zbyszku, to byśmy obcięli.
To będziemy, tak, to będziemy obcinali i to będziemy obcinali.
Ale to może ten, klatę mu trzeba wypchnąć, co? Parę młotów od środka. Co? Na bebechy.
A, no tak, bo on musi mieć miejsce na trzewia, ty.
Ty, to nie lepiej jakąś miskę przyspawać?
O.
O! Ty dobrze gadasz, to jest plan.
To jest znaczy.
Leć po jakąś miskę. Tam są miski w kolebie były.
Młody, jak przyspawamy mu miskę na bęben.
No, taką miskę, że ma bęben, co nie?
Tak, wiertarkę weź, to się pępek, wiertarkę weź, to się pępek wywierci.
Czyli nie będzie sylwetki Adonisa, brzuch będzie duży, za to głowa mała. To już chyba lekka złośliwość.
Uważaj na nogi kierownika.
Widzę.
<laughs> Bo cię kopnie w dół.
Jak, słuchaj. A może on już czuje tam w biurze, że go nogi bolą, proszę cię.
Nogi chyba. No nie zapowiada się, że...
Albo uszy, może go uszy pieką.
Oj, też.
Dobrze, że kierownik ma poczucie humoru. Inaczej za ten nos mógłby się trochę pogniewać.